Do temperatury, w której materiał stapia się do mieszania, albo powiedzmy do układów dodatkowych, które próbują się otworzyć.
Mhm.
Także naprawdę tu jest ukłon dla entuzjastów, którzy własną pracą i własną kompetencją wykorzystali elementy, bo to jakby homemade, no, drukarka, naprawdę.
Czyli to jest kupiona drukarka, ale udoskonalona przez pracowników
Tak, tak, tak. I przez studentów koła.
i przez studentów koła.
Tak.
Natomiast do wykorzystania jest przez studentów na zajęciach i studenci uczą się po prostu w ciągu roku akademickiego różnych rzeczy.
Tak. Przy czym
Tak mówiąc bardzo, bardzo kolokwialnie.
Co pani można wykonać na niej?
chodzi nam o uniwersalność, czyli zarówno do inżynierii biomedycznej, do wykonania elementów protez, jak również do inżynierii mechanicznej. Czyli jeżeli będzie zespół elementów w inżynierii mechanicznej, który ulegnie uszkodzeniu, będzie można odtworzyć bardzo szybko element uszkodzony przez wykonanie projektu, potem doprowadzenie.